Świetnie wyglądających promocji ciąg dalszy, bo jeżeli dzisiaj Pogoń Szczecin strzeli minimum jednego gola, to ty dostaniesz czterysta złotych na grę. czterysta złotych na grę, jeżeli zagrasz sobie kupon za dwa złote, taki jak teraz widzisz w Superbecie i o tym powiem zaraz nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś. Na początek oczywiście prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Lecimy z kuponami na dzisiaj i powiem wam szczerze, że rozszaleli się bukmacherzy, jeżeli chodzi o te promocje powitalne związane z powrotem przede wszystkim Ekstraklasy. Zacznę sobie od tego tematu i potem na spokojnie przejdę do konkursu i do kuponów. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma konta w Superbecie, jeżeli ktoś chce poświęcić dwa złote, jeżeli ktoś twierdzi, że warto poświęcić dwa złote na minimum jednego gola Pogoni, żeby ewentualnie dostać czterysta złotych na grę, to teraz właśnie mówię do takich osób. Co trzeba zrobić, żeby z tej promocji skorzystać? Tak naprawdę niewiele. Trzeba założyć konto w Superbecie z dedykowanego linku pod tą promocję, linku, który macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jest link, klikacie, zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta akceptujecie zgody marketingowe, czyli takiego dzyndola zaznaczacie, weryfikujecie sobie konto gracza, to znaczy wystarczy zacząć proces weryfikacji konta gracza, bo to i tak, i tak się przyda. No i trzeba wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Po wpłaceniu pięćdziesięciu złotych jesteś zapisany do promocji na mecz Radomiak Pogoń. I jedyne, pierwsze co trzeba zrobić po wpłaceniu kasy, to zagrać taki kupon. dwa złote na minimum jednego gola Pogoni. I to wystarczy. I ty czekasz do tej dwudziestej piętnaście, trzymasz kciuki. Za pozostałe czterdzieści osiem złotych oczywiście możesz sobie pograć cokolwiek chcesz. Najistotniejsze, żeby z konta depozytowego, nie za freebet, zagrać na start taki kupon. dwa złote, gol Pogoni, czekasz. Jeżeli gola strzelą, reszta jest nieistotna, wynik meczu jest nieistotny. Mają strzelić minimum jednego gola. Jeżeli strzelą, to ty czterysta złotych dostajesz w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. I jest to promocja dla każdego nowego gracza Superbet, więc wołaj kumpli, mów im, że taka promka na dzisiaj jest właśnie też między innymi dlatego, że ta ekstraklasa wróciła. W mega skrócie promocję odbieracie zakładając konto w Superbecie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptujecie zgody marketingowe, weryfikujecie sobie konto gracza, wpłacacie minimum pięćdziesiąt złotych. To was do promocji zapisuje, ale poświęcacie tylko dwa złote z tych pięćdziesięciu na taki kupon, jak teraz widzicie. Gol Pogoni i to tyle. czterdzieści osiem ziko do dyspozycji i czekamy. Oczywiście gracie z konta depozytowego i jak Pogoń jednego gola wciśnie, to czterysta złotych dostaje każdy taki gracz w przeciągu czte-, siedemdziesięciu dwóch godzin w bonusie obrót trzy razy jeden dziewięćdziesiąt jeden, ale to jest po prostu dla was kasa na grę. Za to możecie grać. Nie musicie wpłacać swoich środków, żeby za to grać. Nie. To jest wasz hajs i za to sobie gracie. Osoby, które chciałyby skorzystać, Do dwudziestej piętnaście jest czas. Odsyłam takie zainteresowane osoby do pierwszego komentarza pod tym filmem. Można działać. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście informacja o dwóch konkursach. Jeden konkurs niezmiennie standardowo u nas na Facebooku. Obstawiamy kropka info nazywa się strona i praktycznie ostatnio codziennie, jak tylko cokolwiek ciekawego w piłce nożnej się dzieje, robimy konkurs. Prawdopodobnie sto pięćdziesiąt złotych jest dzisiaj do wygrania. Ty słuchaj, sto pięćdziesiąt złotych na grę dla ciebie, dla osoby, która jest pełnoletnia i ma konto na Facebooku, nie? Pula nagród jest sto pięćdziesiąt ziko dla takich osób dzisiaj. Serdecznie zapraszam na Face'a. Obstawiamy kropka info, jeżeli się nie chce wpisywać, to zostawiam Ci w opisie pod filmem bezpośredni link do Facebooka. Wskakujcie, około dziesiątej będzie, maksymalnie dziesiąta będzie dodany post konkursowy. No i oczywiście konkurs YouTube'owy, jeszcze tutaj e, standardowe, symboliczne dwadzieścia ziko w Superbecie do zgarnięcia dla subskrybentów kanału Obstawiamy, dla osób, które łapę w górę zostawiły tutaj pod filmem, to też serdecznie zachęcam do zostawienia łapy w górę. No i typujecie w komentarzach dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Radomiakiem a Pogonią. Standardowo dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do dwudziestej piętnaście. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli standard, komentarze do waszej dyspozycji, a ja lecę do kuponów od ekipy, która już typo-, typowała i zaczynamy od propozycji, słuchajcie, Jacka. Sporo kuponów było na YouTubie od Jacy, dwadzieścia trzy kupony podane, jedenaście trafionych, dwudziesty drugi czerwiec, dwa razy trafiony kupon, siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć profitu, jest bardzo ładny profit, mamy tysiaka na zwycięstwo Pogoni. Wyjazdowo Pogoń ma porobić Radomiaka, czyli czyste zwycięstwo, e, generalnie dla mnie lekkiego faworyta. Jeżeli sobie spojrzymy na kursy, to Pogoń wcale takim wielkim faworytem zdaniem bukmacherów nie jest, ale też czytałem tutaj, że wielkie ambicje i aspiracje, podobnie jak w przypadku Widzewa, jeżeli chodzi o ten sezon. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, z-, za dużo oczywiście nie powiemy o tym meczu. No, były mecze towarzyskie, te przedsezonowe. Troszkę lepiej w tych meczach prezentowała się Pogoń, bo oni trzy z czterech meczów wygrali, przegrali dwa do zera z Arką Gdynia, ale wiadomo, że to są takie mecze, gdzie też testujesz zawodników, to też podejście w takim meczu towarzyskim przygotowawczym jest na pewno zdecydowanie inne niż w meczu ligowym, nie? Więc tutaj po prostu tysiak, na moim zdaniem, lekkiego faworyta, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych może wrócić. Druga propozycja totalnie mi się nie podoba, ale powiem wam zaraz dlaczego. Jest od Karola. sześć na dwadzieścia kuponów trafionych, cztery tysiące złotych profitu, pięćset złotych na tysiąc dwieście. Widzicie, czemu mi się nie podoba, nie? Undery rzutów rożnych. Ja jestem miłośnikiem rzutów rożnych, ale overów rzutów rożnych, nie underów. Oczywiście każdy ma swój pomysł, trochę się śmieję, że mi się nie podoba, ale no ja mam taką świętą zasadę, że nie gram, staram się przynajmniej, czasem może się to zdarzy, ale naprawdę rzadko. Nie gram generalnie underów. Jeżeli mam zagrać gdzieś undera, to nie gram tego undera. Omijam ten mecz totalnie. Tutaj mamy, no wiadomo, że y, to są pierwsze, pierwsze kolejki, ciężko cokolwiek y, wyrokować ze statystyk z poprzednich meczów, bo nie mamy poprzednich meczów, nie?
Okej, możemy się zgodzić z tym, że to są to dosyć wysokie linie. Wręcz powiedziałbym prawie zaporowe, nie? Mamy under jedenaście i pół rożnych w meczu Górnika Zabrze, czyli maksymalnie jedenaście rożnych może być i Lechii Gdańsk. To samo tyczy się spotkania pomiędzy Motorem a Arką. No i jeszcze linię wyżej mamy, czyli under dwanaście i pół rzutów rożnych w meczu Radomiaka i Pogoni. Karol nastawił się dzisiaj na trzy undery rzutów rożnych. Zgodzę się, że to są wysokie linie. Nie powiem, że zaporowe, ale wysokie, czyli no w przypadku Karola liczone jest na to, żeby za bardzo te rożne nie były dzisiaj nabijane. Trzy razy under rzutów rożnych na tysiąc dwieście złotych. Pędzimy do propozycji numer trzy, która jest od Pawła. dziewięć na dwadzieścia jeden kuponów trafionych, ale Paweł to jest mocny zawodnik. Tu sześć koła profitu zostało, no ale ten profit robi między innymi kupon z maja, gdzie osiem i pół tysiąca złotych było rzucane na dwadzieścia jeden koła u nas na YouTubie i to siadło. Dzisiaj mamy siedemset sześćdziesiąt pięć i siedemset siedemdziesiąt pięć na B T T S-y. E, dwa zakłady na to, że obie drużyny strzelą gola. Pierwsze spotkanie Motor z Arką, więc znowu, wiadomo, z pierwszymi kolejkami jest tak, że no nie masz odniesienia po prostu, nie? E, liczy się tutaj typerska czutka i czutka Pawła podpowiada, że obie drużyny strzelą minimum jednego gola. Arka oczywiście e, Beniaminek, jeżeli chodzi o ten sezon Ekstraklasy, no tak sobie patrzę na te mecze przygotowawcze, wiem, że przed chwilą gadałem, że jakby one za dużo nie powinny wnosić i, i nie powinniśmy na nie patrzeć, ale zobaczcie, mecze Motoru, nie? dwa do dwóch z Wisłą Płock, zwycięstwo pięć do trzech z Lechią Gdańsk, trzy do trzech z Dynamem Bukareszt, trzy do zera ze Zniczem zwycięstwo. Mega overowa ekipa, jeżeli chodzi o mecze przygotowawcze. Arka dwa do jednego porażka z Hapoelem Jeruzalem, dwa do zera zwycięstwo z Chojniczanką, dwa do zera zwycięstwo z Pogonią, pięć do zera zwycięstwo z Miedzią, dwa do zera porażka z G K S-em Tychy. Też du- dużo goli w tych meczach przygotowawczych. Jeżeli ktoś na siłę szuka jakiegoś odniesienia, można powiedzieć, że w meczach przygotowawczych było dużo goli. Tu jest propozycja B T T S-a. I mamy jeszcze propozycję na B T T S-a w meczu pomiędzy Hammarby a Brommapojkarną. To jest oczywiście Liga Szwedzka. Tutaj już mamy odniesienie, bo jest szesnaście kolejek za nami. Hammarby aktualnie na drugim miejscu. W szesnastu kolejkach dwadzieścia osiem strzelonych goli. Dobra defensywa, bo tylko dwanaście goli straconych. Z drugiej strony Brommapojkarna piętnaście meczów, dziewiętnaście do dziewiętnastu bilans goli. No jest celowane, że e, zobaczymy tutaj gole po obu stronach i to jest celowane mocno w to, bo to, umówmy się, jest kasa ładowana w to dosyć mocna. Kupon numer cztery jest od Filipa, który podał u nas na YouTubie najwięcej kuponów. sto podanych kuponów, czterdzieści trzy z tych kuponów na zielono, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt profitu. E, no i generalnie z Filipem jest taka sytuacja, że od momentu, kiedy podał pierwszy kupon, nigdy nie zjechał swojego profitu do zera, bo doskonale wiecie, że jak ktoś zjedzie swój profit do zera, to już tu nie wrzucamy na YouTube'a więcej kuponów. W przypadku Filipa nic takiego nie miało miejsca. Jest dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt profitu, ty, dzisiaj za tysiąc sześćdziesiąt pięć mamy, słuchajcie, sklejkę na dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt siedem. E, I mamy tu sklejkę na dwa mecze. Przede wszystkim zakład na to, że Pogoń nie przegra z Radomiakiem i że zobaczymy minimum osiem rzutów rożnych w tym meczu. Po prostu trzymamy kciuki za overa, bo tak jak mówiłem, nie ma poprzednich meczów o stawkę, ciężko się odnieść do czegokolwiek, jeżeli chodzi o same statystyki.
No i mamy bardzo ciekawe spotkanie, Super Puchar Belgii, e, mecz pomiędzy Royalem Union a Club Brugge, to, to, to jest finał, nie? To jest finał, to jest jedno spotkanie, więc albo wszystko, e, albo nic. I tutaj też mamy rożne zaproponowane, minimum osiem rogali w meczu, do tego Brugia sama ma nabić minimum cztery rożne. Doskonale pewnie wiecie, że sporo tych typów statystycznych na razie opiera się na czutce, nie? Na tym, kto jak widzi dany mecz e, i, i, i po prostu nie mamy jakby argumentów, żeby to poprzeć albo to odbić, nie? Że to jest albo dobre, albo złe. Po prostu trzeba trzymać kciuki za te rogale, za te wszelkie statystyczne bety i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc coś takiego od Filipa, sto pierwszy kupon u nas na YouTubie. Teraz słuchajcie, przechodzimy do kuponu od Jakuba, który robi wyzwanie dwadzieścia pięć tysięcy złotych, ale zanim do tego przejdziemy, serdecznie zapraszam na naszą stronę internetową. Ona przeszła bardzo duży update, jest y, o wiele ładniejsza, przynajmniej dla mnie, y, o wiele szybciej chodzi, pojawiają się wpisy codziennie, więc możecie sobie też sprawdzać tutaj od ekipy Obstawiamy typy praktycznie każdego dnia. Serdecznie zachęcam do sprawdzenia. Obstawiamy kropka info, strona internetowa, link też masz w opisie pod filmem i możesz sobie na spokojnie po tej stronie pobłądzić, nie? Zobaczyć, co tam, e, co tam się znajduje. Może coś Cię zainteresuje, opinie bukmacherów, opisy kodów promocyjnych, bonusów, promocji na start. Jest tego masa generalnie na stronie, więc ja po prostu zaproszę i zostawię link w opisie pod filmem. A teraz przechodzimy do kuponu Jakuba, który ostatnio w czwartek podejmował Pierwsze, w sumie podejmował, no pierwsze podejście robił do, do tego swojego wyzwania dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Jest y, rzucone dwadzieścia pięć tysięcy złotych na trzy kupony na stawki. Pierwszy kupon, niestety, nietrafiony, zapra- zabrakło rzutów rożnych. Wam tutaj zaznaczyłem, co siadło, co nie siadło. Rzuty rożne, a kto by siadły, ale z tego całego kuponu zabrakło meczówki w tym meczu. Wiem, że sporo osób gdzieś tam celowało w meczówkę i niestety sporo osób tej meczówki nie dostało, więc tutaj na pierwszym podejściu się nie udało, ale jest jeszcze piętnaście tysięcy budżetu, <laughs> więc to jest mocna walka. Dzisiaj pięć koła na jedenaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć. Ja już powiedziałem, że nie będę mówił, że jakiś kupon mi się podoba, bo to przynosi pecha. Powiem, że kupon ciekawy. Mamy, słuchajcie, tutaj sklejki po dosyć niskich kursach porobione. Tak jak widzicie, ciut powyżej podwojenia może wrócić. Słuchajcie, over półtora gola w meczu pomiędzy Halmstad i Haken. Do tego Haken musi strzelić minimum jednego gola. Jeżeli chodzi o, o średnie statystyczne tych ekip, słuchajcie, w tym sezonie, no to mamy trzy i trzy dwadzieścia sześć gola na spotkanie odpowiednio jednych, przepraszam, i drugich. Dodatkowo mamy gola Haken. Haken, który aktualnie w piętnastu kolejkach strzeliło dwadzieścia cztery gole, więc ofensywa jest dobra. Do tego Halmstad w piętnastu kolejkach trzydzieści jeden goli straconych, więc statystycznie, tutaj mamy odniesienie, jakby te gole tutaj pasują, nie? Do tego mamy też sklejkę na spotkanie Superpucharu Belgii. Mamy propozycję też na overa półtora gola w regulaminowym czasie gry. Do tego minimum jednego gola musi strzelić Royal Union. Jeżeli chodzi o historyczne, bezpośrednie mecze między tymi ekipami, no to w tym roku dwa mecze były rozgrywane, w kwietniu oba mecze. W jednym meczu było zero do zera i w drugim meczu Royal Union wygrał jeden do zera, więc no tutaj jest over półtora gola, proszę o tym pamiętać, nie?
Patrząc na tamte mecze, to wtedy by nie siadło. I mamy jeszcze sklejkę oczywiście na Pogoń, tak jak widzicie. Też over półtora gola i minimum jeden gol Pogoni z tych dwóch goli. Generalnie mogę tylko powiedzieć, że kupon wygląda ciekawie. Jest taka próba na dosyć niskie kursy, porobione sklejeczki, bardzo podobne. No w sumie, w sumie wszystko tak samo, nie? Bo over półtora w każdym meczu plus gol wybranej tutaj e, drużyny. Coś takiego mamy na jedenaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt pięć złotych. I ja za to trzymam kciuki. Wyzwanie trwa. Idziemy dalej. Trzy kupony jeszcze przed nami. Jeden z nich jest, słuchajcie, od Pawła. siedem na trzynaście kuponów trafionych. Tutaj zostało sześćset osiemdziesiąt dziewięć profitu. I te sześćset osiemdziesiąt dziewięć profitu jest inwestowane e, w sklejki. W ogóle co tu mamy? Rumunię, ty słuchaj, ale zacznijmy sobie od tego meczu Mialby. Mamy spotkanie pomiędzy Mialby i e, A I K-iem. O czternastej już grają. Tutaj też sklejka na gole i rożne. Jeżeli chodzi o gole, to jest proponowane over półtora. dwa siedemdziesiąt pięć, dwa trzydzieści siedem średnia goli tych drużyn na mecz ligowy. I mamy minimum cztery rożne A I K-u. A I K musi nabić minimum cztery kornery. W trzech ostatnich meczach, tak sobie sprawdziłem, pięć, osiem i dwa nabite rzuty rożne przez tą drużynę. I mamy jeszcze, nie wiem skąd ta Rumunia się tu wzięła, skąd na to pomysł, nie? Farul Constanta, Konstanta z, z Galati, to jest druga kolejka Ligi Rumuńskiej i tu mamy zaproponowany po prostu over rzutów rożnych, nie? W pierwszej kolejce w meczu Farula trzynaście rzutów rożnych, w meczu Galati siedem rzutów rożnych. I tylko tyle o tym meczu mogę powiedzieć na razie, nie? To jest druga kolejka, jeżeli chodzi o Rumunię, tu jest celowane w overa rzutów rożnych. No ja kciuki za to będę trzymał. Przedostatni kupon jest od Szymona, sześć na trzynaście kuponów trafionych, siedem tysięcy osiemset dziesięć profitu. Ostatnio osiemnastego czerwca kupon dwa razy trafiony z, bez podatku od wysokich wygranych. Dzisiaj też jest kupon rozbijany dwa razy tysiąc sto na dwa tysiące dwieście trzydzieści razy dwa. Ej, to jest, to jest fajny kupon, nie? Mamy B T T S-a, cholera, miałem tego nie mówić. B T T S-a lub overa dwóch i pół goli w meczu pomiędzy Motorem i Arki. Generalnie widziałem, że sporo osób nastawionych na overa w tym meczu, nie? Że sporo osób na, na to spotkanie, w tym spotkaniu liczy na gole. Tutaj mamy tą furtkę bezpieczeństwa taką, bo może być jeden jeden, czyli generalnie nie będzie overa, ale będzie B T T S, więc to wejdzie. Może być na przykład trzy do zera dla jednej z ekip, czyli over będzie, ale nie będzie B T T S, ale też to wejdzie, nie? Bo mamy to magiczne lub. Może być to lub to. Więc tutaj sklejka, znaczy nie sklejka, no... Furtka bezpieczeństwa na mecz Motoru i Arki i do tego mamy overa dwóch i pół goli w meczu H J K pomiędzy Oulu. H J K ostatnio świetny w czwartek. Świetny comeback z Runawikiem. Kwalifikacje do europejskich pucharów. Przegrali pierwsze spotkanie wyjazdowe cztery do zera, nie? No i cztery dziewięćdziesiąt było na awans w czwartek. Na awans H J K. No i zrobili cztery do zera i w dogrywce strzelili piątego gola. Oczywiście Runawik w piętnastej minucie czerwona kartka, ale w pierwszym meczu to samo miało miejsce, tylko że H J K czerwoną złapało. Zrobili awans. Świetna dyspozycja, świetnie rozegrane spotkanie. Jeżeli chodzi E, O mecze ligowe, słuchajcie, to są dwie ekipy, które mają bardzo fajne cyferki, jeżeli chodzi o średnie goli na mecz ligowy. H J K trzy dwadzieścia sześć gola na mecz ligowy, jeżeli chodzi o Oulu aż trzy pięćdziesiąt trzy, więc nie dziwi mnie, że tu jest wybierany akurat over dwa i pół goli. Mocno grane dwa dwieście z rozbitą stawką od Szymona w walce o siódmy trafiony kupon u nas na YouTubie. Ostatnia propozycja od Damiana, dziewięć na piętnaście trafionych, całkiem niedawno kupon trafiony szóstego lipca, pięć tysięcy siedemset jeden, słuchajcie, na plusie. I mamy tak, jest też Finlandia. Ilves ma wygrać z Jaro. Ilves, jeżeli chodzi o kwalifikacje do europejskich pucharów, sześć do zera na pysk od Szachtara w pierwszym meczu, w czwartek u siebie zero do zera, no ale to jakby dwumecz był zamknięty. A jeżeli chodzi o ligę, trzeba dalej walczyć, bo Ilves to jest ak- aktualnie ekipa, która jest no bardzo mocno blisko tutaj z Interem Turku, nie? Jest też Kuopio blisko, ale to jest topowa trójka i na chwilę obecną po szesnastu kolejkach wygląda to bardzo dobrze. Świetnie grająca ekipa, jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe, a Jaro to jest ekipa dziewiąta na dwanaście drużyn, więc od razu doskonale wiesz, że mamy spotkanie ekipy mocnej ligowo, faworyta, no z ekipą po prostu ligowo słabą, nie? Mamy czyste zwycięstwo Ilves zaproponowane i mamy jeszcze sklejkę na mecz Wisły Kraków na wyjeździe ze Stalą Mielec. czternasta trzydzieści zaczynają. Wisła gol, minimum dwa gole w meczu, over rzutów rożnych. Piękna sklejka, wszystko na overy i za to trzymamy kciuki. Przypominam Ci, cztery stówy możesz dostać. czterysta złotych na grę dla Ciebie w Superbecie. Jest promka przygotowana przez Superbeta i przez nas dla każdej nowej osoby, która, uwaga, założy sobie konto w Superbecie z linku dedykowanego pod tą dzisiejszą promocję. Linku, który znajdziesz w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta wystarczy zaakceptować zgody marketingowe, czyli okienko zaznaczyć, że akceptujesz. Zacząć proces weryfikacji konta gracza i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. Wpłata na minimum pięćdziesiąt złotych zapisuje Cię do promocji na mecz Radomiak Pogoń. Jedyne, co musisz zrobić, żeby czterysta odebrać, w sumie dwie rzeczy. Zagrać z tych pięćdziesięciu złotych z konta depozytowego taki kupon, jak teraz widzisz, czyli zakład na to, że Pogoń strzeli minimum jednego gola, tylko to Cię interesuje. No i druga rzecz to jest to, że Pogoń musi tego gola strzelić, nie? Bo jak Pogoń dzisiaj strzeli minimum jednego gola, tylko to nam jest do szczęścia potrzebne. To każdy gracz, który sobie dzisiaj z tego skorzysta, w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin otrzyma czterysta złotych w bonusie na grę, trzy razy jeden dziewięćdziesiąt jeden obrót, ale grasz za te czterysta złotych, nic nie musisz wpłacać. Hajs na grę dostajesz. Osoby, które chciałyby sobie skorzystać, serdecznie odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, jest tam link do promocji, a za oglądanie do samego końca serdecznie dziękuję, życzę dobrego dnia, jak macie coś pograne, niech się zieleni. Pozdro, siema, Elonara!